Prywatny serwerek z World of Warcraft, znany i lubiany przez was, Ascension. I widzowie, zobaczcie, jakie tam klasy przygotowali na tym serwerze, bo będziecie w szoku, nie? Będziecie w szoku. Tutaj po Blizzardowym Warcraft Direccie dowiedzieliśmy się, że po raz któryś startuje World of Warcraft Classic w niezmiennej formie praktycznie. A patrzcie, co tutaj się dzieje, nie? Sobie dobiera, to można skipnąć. Teraz patrzcie, wybiera jedną z trzech ról. Damage, healer albo tank. I patrzcie, Damage'ik. Teraz wybiera Melas, Rage, Magic, Hybryda. Cyk, Melas. I patu, co się dzieje. Chłopie. Hoplita na przykład. Tarcza i Spear. Shield Strike, Colossus Smash jakieś. Tutaj znowuż macie Good Reapera, Heavyweight z dwuręczną bronią. To jakiś Dragon Warrior. To jest dopiero kustomizacja. To jest prywatny serwerek. Son of Gruul. Pod strzelbę coś. I to wszystko jest połączone z tych skilli, które w większości, z tych skilli, które są w WoWie, ale też są nowe skille. Wind Rager, Wind Fury, Whirlwind, Wind Strike. Czyli taki ala szaman. Ranged. Ranged chyba są raczej takie klasyczne. Paratrooper. Czekaj, czekaj. <laughs> Wystrzeliwujesz się w powietrze i odpalasz spadochron. Taki skill na przykład, nie? No nieźle. Tame Beasty. To jest raczej klasyka, widzowie. Specjalizacja. Locust Ranger, Dark Ranger jeszcze zaraz. Nie ma aż tak dużo nowych skilli, nie? Większość to jednak takie znane są z podstawki. Po prostu jest takie przemieszanie tych skilli w zależności od klasy. Evoker, ale widzowie, Evoker taki mag. Z ala szaman. Tutaj jakiś z voidową magią. Tu coś lodowego.
Druid. Co ciekawe, Human Druid. DPS. Ciekawe, czy to jest w sumie DPS Ascendant, tak. Tylko pod Holy. Tutaj ala Warlock. I hybrydy, widzowie, jakieś mamy. Tutaj Paladyn. Niektóre z tych klas wydają się interesujące, nie? Ale niektóre to jest po prostu zlepek jakichś skilli z podstawki. Fire Lord. Master of Shadows. A to jest interesująca klasa. Chyba bym nią grał. Bo to jest jakiś rogal, który jest połączeniem Warlocka. No. Tu też jest interesująca klasa. Druid of the Fang, pod trucizny. Storm Giant. Hellcat. To też po prostu druid, tylko że w formie kota. I Divine Sentinel. Tyle? Chyba tyle. A, czekaj, jeszcze healerzy. No tak. O kurde, masz pure healerów, combat healerów. O kurna. Eternal Caretaker. Tide Mender. Ale tego jest. Tylko wiecie, no to trzeba... Wydaje mi się, że te klasy, no one już nie mają swoich specjalizacji. To jest po prostu cała klasa i to wszystko. Ale jeszcze później zobaczymy kolejny filmik i tam pewnie jest to bardziej wytłumaczone. O, panowie, trzeba podłączyć Discordzika. Też ala druid, leczący. Ci combat healerzy mnie interesują. Tu jakieś powiązanie z lodem. Tree of Wrath. Też ala druid. Chociaż nie, taki bardziej agresywny, no. Łucznik, który jest lecznikiem. Też ciekawa, też ciekawe. Ten Fire Sage też interesujący, widzę, pod ogień. I też leczy.
No, powiem tak, te leczące klasy dużo bardziej interesujące niż te od zadawania obrażeń. Tutaj to ich poniosło trochę. I zobaczcie nawet po prawej stronie, ile skilli takich innych po prostu niż ma to miejsce w takiej normalnej wersji.
Siema psy.
Mhm. Dzień dobry, Bebol. Ale proszę grzeczniej, bo będzie ban. Nawet w zamian za pieniądze. Blade Warden. Pod kości, widzowie. Można zagrać też piratem. Relentless. O, tutaj tarcza i toporek. To jest Priv, to jest Priv. Ascension. To jest jedyny Priv, który wygrał sprawę, widzowie, z Blizzardem, żeby go zamknąć. Nie dał się. No i nie są w stanie go zamknąć. Funkcjonuje, ma się dobrze i ma takie trailery dodupcone. Zaraz zresztą zobaczycie, że to jest koniec. Lepsze niż WoW sam w sobie. Tutaj coś pod miśka, tak? O, jest jeszcze tank pod magię, widzowie. Templar of Flame. Ale to są wszystko klasy. Kurde, ciekawi mnie, co to są za klasy, bo obejrzymy sobie zaraz filmik z update'u. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Bo ja nie kojarzę tych klas, kojarzę zupełnie inne klasy na tym Ascension. I tu jeszcze jakieś hybrydowe Mystic Knighty. Co tu się dzieje, ty? Crimson Champion. Ja pierdaszę. Człowieku, nie wiedziałbyś, co się dzieje na tym serwerze, jakby taki retailowiec tam poszedł zagrać. Przecież to wszystko pomieszanie z poplątaniem jest. Komandorę możesz teraz napisać wykrzyknik skarb, jak chcesz. Możesz już teraz odebrać chyba nagrodę. Chyba że ktoś inny odebrał. O. Tyle? Widzowie? Tyle. Niezłe, co? Jest trochę inwencji twórczej, ale to jeszcze nie wszystko.